Cześć wszystkim! Gdyby trwające obecnie kampanie prezydenckie połączyć w jedno wydarzenie, to byłoby to coś na kształt festynu wiejskiego pomieszanego z mszą świętą, pochodem pierwszomajowym, paradą równości, wizytą w mopsie, pretensjonalną dyskusją i live'em na TikToku. Towarzyszące temu skakanie sobie do gardeł po to, aby dopchać się do koryta i zdobyć nad nami władzę, nie czarujmy się, zawsze miało charakter cyrkowy, ale mam wrażenie, że teraz poziom żenady wystrzelił w kosmos. A propos kosmosu, zastanawialiście się może kiedyś, dlaczego do tej pory oficjalnie żadna inteligentna cywilizacja pozaziemska się z nami nie skontaktowała? Powiecie, no bo nie istnieje. A ja uważam, że istnieje, ale patrzy na nas, widzi wojny, nienawiść na tle światopoglądowym, rasowym, religijnym, homofobicznym, wprowadzanie rozwiązań socjalistycznych, niebotyczne zaciąganie długu publicznego i myśli sobie, ci ziemianie to jakieś niedorozwoje są, trzymamy się od nich z daleka. Wracając zaś do kampanii, to obecnie wchodzimy w jej najgorszą, bo najbardziej intensywną fazę, w której na zmianę będziemy albo przekupywani, albo zastraszani. Trzymajcie się więc tam mocno, pysiaczki. Na tym etapie też dojdzie do uprawianego na masową skalę absurdu, polegającego na tym, że wszelkiej maści politycy, dziennikarze, działacze społeczni, celebryci, influencerzy i tak dalej będą namawiali do tego, aby nagminnie brać udział w wyborach. Czy osoby, które agitują bez względu na wszelkie okoliczności, idźcie wziąć udział w wyborach, naprawdę chcą, aby swój głos oddała osoba, która nie zna się na ekonomii, politologii, geopolityce, etyce, nie interesuje się polityką, nie zna programów wyborczych, a nawet jeżeli w jakimś stopniu je zna, to nie wie, jakie konsekwencje niesie za sobą ich wprowadzenie. Decyzja takiego ignoranta, który dodatkowo chce narzucać swój światopogląd innym ludziom, będzie najpewniej podyktowana pobudkami natury emocjonalnej i stanowić będzie wypadkową propagandy którejś z głównych sił politycznych. Wysoka frekwencja działa na korzyść dużych partii, zwłaszcza tych postulujących popularne w społeczeństwie rozdawnictwo, co służy niczemu innemu jak utrzymaniu patologicznego statusu quo. Jak to mówią, głos ludu głosem diabła. Poza tym, czy moralne jest, aby poprzez wybory możliwe było stosowanie przymusu jednych grup społecznych na inne? To pytanie retoryczne, na które odpowiedź jest jeszcze bardziej retoryczna. Ja sama nie absolutyzuję swoich własnych sądów wartościujących i nikomu nie narzucam swojego zdania. Nie mówię innym, jak mają żyć, a co najwyżej pokazuję, jak sama żyję.
Doprawdy nie wiem więc, co kieruje osobami, które nawołują wszystkich do brania udziału w wyborach. Gdzie podział się rozum tych ludzi? Czyżby tam, gdzie te prywatki? Jeżeli chodzi o moje prywatne zapatrywania, to stoję na stanowisku, iż człowiek wolny nie wybiera sobie pana. Nie uznaję żadnych autorytetów ponad sobą. Paradygmat mojej egzystencji stanowi moralność oparta na prawie własności. Wszystko, co narusza prawo własności, czyli stanowi akt agresji wobec czyjegoś umysłu, ciała czy zasobów, jest nieakceptowalne. Moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność kogoś innego. Poza tym jestem absolutem. Branie więc udziału w wyborach nie jest dla mnie, jak usiłuje się nam wmawiać, żadnym przywilejem święta demokracji, a aktem upokarzającym i obrzydliwym. Tak czy inaczej, chcąc nie chcąc, żyję jednak w ramach jakiegoś systemu i muszę w nim w miarę sprawnie funkcjonować. Oddam więc mój głos, ale będzie to wyglądało tak jak na tym memie, który teraz Wam się wyświetla. Nie powiem Wam, na kogo oddam swój głos, bo ta osoba nie zasługuje na to, aby ją promować. Jednocześnie zaznaczam, że każdy komentarz, który będzie stanowił agitację na rzecz danego kandydata, bądź będzie wyrazem sprzeciwu wobec innego, lub też stanowić będzie zgadywankę, na którego z kandydatów ja oddam swój głos, zostanie usunięty. Chcecie uprawiać propagandę? Bardzo proszę, ale róbcie to na swoich platformach. Z miłą chęcią z kolei zdradzę Wam, jakie kryteria zastosuję, dokonując wyboru. Przede wszystkim, rzecz jasna, będzie to jego stosunek do kwestii absolutnie fundamentalnej, a mianowicie termi ciąży. Błagam Was. To słaby, bo słaby, ale jednak żart. Ja nie pojmuję, jak można w wyborach rangi systemowej skupiać się na przypadkach jednostkowych. Ci kosmici patrzą pewnie teraz na nas i myślą sobie, no dla Polaków, a już na pewno dla Polek, najważniejszą kwestią w życiu jest A. Wiecie, ile razy zastanawiałam się nad A w moim życiu? Zero. A każdego dnia zastanawiam się, co włożyć do gara i jak zapłacić za rachunki. To jest dla mnie ważne. I zanim ktoś teraz wyskoczy mi z tekstem, że nie obchodzi mnie los wykorzystanej nastolatki w niechcianej ciąży, żyjącej w chacie z błota, niepełnosprawnej umysłowo, to zastrzegam, że poziom dyskusji w mediach mainstreamowych na ten temat sięgnął dna i ja nie chcę w tym uczestniczyć. Jakie wobec tego zastosuję kryteria?
Będą to trzy kwestie systemowe. Po pierwsze, zapatrywania kandydata na problematykę bezpieczeństwa wewnętrznego i zewnętrznego. Po drugie, jego poglądy na energetykę i po trzecie, jego stosunek do finansów publicznych oraz przedsiębiorców. Was również zachęcam do tego, abyście wyłuskali trzy najważniejsze dla siebie kryteria i w oparciu o nie dokonali wyboru. Myślę, że nie jestem jedyną osobą tutaj, która będzie głosować z uczuciem obrzydzenia, ale cóż możemy począć, moi mili? Należy spośród tych wszystkich dzbanów wybrać jednak swój imbryczek.